W Polsce średnio dziewięć kobiet dziennie dowiaduje się, że ma raka jajnika. Siedem z nich umiera. Tak nie musi być. Powinniśmy i możemy zmienić te statystyki. ósmego maja obchodzony był Światowy Dzień Świadomości Raka Jajnika. Wzorem miast Krakowa, Poznania, Rzeszowa, Kielc, Opola oraz Warszawy nasze miasto tego dnia rozbłysło na niebiesko. Był to Plac Świętego Michała. Z tej okazji władze miasta Sanoka oraz dyrektorzy niektórych sanockich instytucji symbolicznie przypięli turkusowe wstążki, które pozwolą zwrócić uwagę mieszkańców Sanoka na problematykę raka jajnika i konieczność regularnych wizyt u ginekologa. Ponadto w holu Urzędu Miasta Sanoka znajduje się wystawa fotografii zachęcająca do wzbogacania wiedzy dotyczącej tego nowotworu. W social mediach promujemy obchody poprzez zachęcanie do malowania paznokci na kolor niebieski. Na placu Świętego Michała spotkałyśmy się, promując profilaktykę raka jajnika. Według statystyk rak jajnika to trzeci najczęściej występujący nowotwór ginekologiczny. Ze względu na niespecyficzne objawy i brak świadomości kobiet, nowotwór ten najczęściej diagnozowany jest już w stadium zaawansowanym. Dlatego tak ważne jest promowanie wiedzy na ten temat.